Witam was w drugim odcinku już gry. Halo?
Tower Defense na Ninja Kiwi Play Balance.
Ta gra jest po prostu super, grałbym w nią ciągle. No i polecam, zapraszam do oglądania ludziska.
Ale mi się... Dobra. On ma jakąś dziwną taktykę.
Odgapiam takiego jednego typka, który mi tak robił.
Serio?
No, mi tak robił, ze mną wygrał typek.
Serio?
Mhm.
Jak ty możesz to...
Widzisz, i mi nic nie przechodzi.
Teraz już twoją stosuję.
A, robi moją taktykę, tak?
No ale patrz, ja mam nawet już ten. O, ale ty nie masz ninja, więc ja mam przewagę. Dobra. Następna runda. Dobra, czekajcie. 11 minut. Dobra, więc już prawie, prawie, jeszcze raz, prawie.
Ej, a dałoby się... A dobra, nic.
No co?
Ale stosujesz teraz moją taktykę. Tak?
Nie, już nie stosuję, już nie stosuję.
Nie, nie. <laughs>
Nie stosuję już.
No i patrz na moją taktykę, patrz. U mnie nic nie przechodzi. Nawet te żółte.
A u mnie coś przeszło?
Nawet te żółte nie przechodzą.
No to powiem ci tyle, że już przejdą. I co, przeszły?
A.
Czekaj.
Taki jest mądry, to teraz sobie kupuję ninja.
Dawaj, ninja, dawaj. O, ninja, ostro widzę. Ja zbieram 2,5 koła.
Po co?
Na... Chyba wiesz po co?
Aha. Fajnie, super.
Zgadnij. Oczywiście cały czas... Ej, wiesz co jest najlepsze? W różowym można budować sobie całą bazę.
Co? <laughs> Nie wiem.
Robimy tak. To ci nie przejdzie.
Call my baby, call my witch, a. Proszę państwa, co za emocje. <laughs>
<clears throat> Dobra, już mam 2000.
Ja mam tylko 605.
Bo ja sobie stawiam pełno tych. Jak widać.
Ale powiem ci, że to ci nie pomoże, co teraz ci zrobię.
O nie. O kurde, przeszło mi!
<laughs> Nie, nie przeszło.
Chociaż nie, nie przeszło, ale takie jedno odleciało tam na bok, taki ułamek taki.
To teraz nie przeżyjesz tego. Jak to one ładnie przejdą.
A, to ty tak, tak? No niszczcie to!
<laughs>
No patrz! A ta armata tego nie niszczy!
No bo ty cały czas robisz w innym kierunku. Ty cały czas upgrade'ujesz powierzchnię, nic nie upgrade'ujesz, żeby strzelało do góry.
Ty jesteś taki mądry!
Tak.
Ja już mam 2500.
A ja mam 4. Taki jesteś mądry? Dobra. Proszę.
O ty. Proszę.
<laughs>
Dobra, to ja przegrałem. Ziomeczki, już przegrałem, niestety.
Kurde, ty mi puszczasz! Człowieku, spokój się! Człowieku, spokój! Spokojnie! Człowieku, spokojnie! Przegrywam to!
Wygrałem! Dobra, ziomeczki, to my się będziemy z wami żegnać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pożegnaj się, spawacz.
Cześć. Elo, elo, cześć.
Nara, piona.